Losowanie losowaniem, a karton kartonem.
Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. Po pierwszych trochę nieudanych próbach wylosowania całej kolekcji postanowiłem jednak użyć brutalnej siły i oto brutalną siłą statystyki w całym pudełku znalazła się w końcu cała nowa kolekcja minifigurek i dzięki temu możemy przyjrzeć się tym figurkom troszkę bliżej. Pierwsza z figurek sędzia piłkarska. Figurka, która ma akcesoria, co prawda już bardzo dobrze znane w serii LEGO, bo zarówno kartki, zarówno kartki, jak i piłka to elementy obecne już jakiś czas w klockach, natomiast cały strój łącznie z buzią i włosami jest zupełnie nowy. Także dostajemy tutaj sportowy torsik, sportowe spodnie z zadrukowanymi butami i buzię z takim <clears throat> mikrofonem, żeby mogła nasza sędzia łączyć się ze stanowiskiem, gdzie wszystko jest obserwowane dodatkowo w kamerach. No i mina taka albo neutralna, albo dosyć surowa, więc kartka albo żółta, albo czerwona. Astronauta. W tym kolorze jeszcze astronauty nie mieliśmy. Oczywiście tors, kształt hełmu czy też kasku nawiązuje do znanych już z historii postaci odświeżonych na dziewięćdziesięciolecie LEGO. Tutaj mamy jeszcze nowy tile z nadrukiem w, w, na krótkofalówce, a na ręku mini astronauta, astronauta niemowlę. Ciekawy pomysł wykorzystania właśnie tej figurki niemowlęcia w takim kształcie kosmicznym, więc możemy tu też mieć do, do, do czynienia z, po prostu z przebraniem. Ktoś tak bardzo kocha podróże w kosmos, że nawet swoje dziecko przebrał, swojego niemowlaka. No i tu do tego głowa taka, jak miłośnicy klasyki LEGO lubią, najprostsza, bardzo fajnie skomponowany astronauta i do wielu kolekcji wielokolorowych podróżników w kosmos na pewno będzie świetnie pasował. Tutaj mamy miłośnika i propagatora zdrowej, naturalnej żywności. Na tym nowym tajlu z nadrukiem mamy napis właśnie głoszący, że farmerzy Nie wiem, czy to chodzi o to, że farmerzy market, czyli po prostu miejsce, gdzie farmerzy sprzedają, czy on tutaj postuluje, żeby rynek był bardziej przychylny farmerom. W każdym razie przebrał się za wielką marchewkę. Oczywiście całkiem nowy klocek, to przebranie, ale pod tym klockiem też jest dość bogato. Nowa buzia z takimi rudymi bokobrodami. Do tego nowe ogrodniczki, nowe też dwukolorowe nogi, więc tutaj mamy figurkę na bogato przygotowaną. Jeżeli ściągniemy na chwilę kostium marchewki, możemy założyć rude włosy. Także ten, także ta figurka może być też w takiej wersji bardziej cywilnej. Następna figurka to garncarka i tutaj z całym warsztatem ją posadziłem, bo rzeczywiście oprócz figurki budujemy jeszcze takie miniaturowe koło garncarskie. Dostajemy miseczkę i kielich w nowym kolorze, żeby było widać, że są zrobione z gliny. Jeżeli chodzi natomiast o samą figurkę, rozebrawszy ją tutaj nieco z tych akcesoriów, mamy nowy tors z takim fartuszkiem, z narzędziami jakimiś widocznymi w kieszeni. Mamy zadrukowane spodnie też w taki ciekawy sposób tutaj, tutaj od frontu. No i ten turban taki też nowy i, i ciekawie zadrukowany, szczegółowy. Rękawy mamy aż w dwóch kolorach, do tego ręce też w innym kolorze, takie chyba ubrudzone gliną. Także bardzo, bardzo ciekawie i malowniczo ta postać się prezentuje. Rokokowa arystokratka to też ciekawa figurka o tyle, że dostaje taki niespotykany dotąd kształt. Wielką spódnicę taką na, na jakimś kole czy, czy, czy innym stelażu, żeby była odpowiednio szeroka. Wszystko to pięknie skomponowane, połączone, bo oczywiście mamy tutaj do czynienia ze zwyczajnym torsem, tylko wydrukowanym tak równiutko z tą spódnicą. Do tego nowa buzia, pomalowana odpowiednio ym, makijaż z epoki w dwóch odsłonach. No i te włosy, fryzura taka też pasująca do epoki, a nawet zwierzątko do epoki pasuje. Mamy tutaj takiego, takiego małego pieska, też charakterystycznego dla epoki rokoko. Następna postać to miłośniczka jazdy na bujanym koniu. Więc mamy tutaj małą dziewczynkę, z której, w sensie z samej minifigurki, nowy i, i unikalny jest torsik, jakże uroczy, z jednorożcem. A do tego dostajemy jeszcze konia na biegunach, nową część, też interesującą, zapewne można będzie ją w ciekawy sposób wykorzystać. A sam torsik prezentuje się też bardzo, bardzo uroczo. Także dziewczynka, miłośniczka jednorożców i koni, w tym, w tym bujanych, jest też w sumie ciekawą figurką. No i na koniec, nie wiem co on tak do góry nogami tą gazetę trzyma, żebyśmy nie mogli przeczytać. W gazecie mówią, że ekstra, a w wolnych chwilach też można postrzelać w procy, z procy, na przykład w okna osób, które gazet kupować nie chciały. Bardzo ciekawa figurka właśnie chłopaka sprzedającego gazety. Same nowe części, bo jak odsuniemy trochę tą płachtę, proca oczywiście nowa, torba jedynie znana z Lego, a tak tors i, i spodnie, takie malutkie spodnie z nadrukiem, z łatą. Wszystko to przygotowane właśnie dla tej figurki. Bardzo fajne rękawy, takie podwinięte na krótko. Wszystko tutaj w charakterze pasuje. Buzia, czapeczka. No po prostu piękna minifigurka. Chyba zgodzicie się ze mną, że najnowsza odsłona kolekcji minifigurek jest bardzo, bardzo udana. Mamy mnóstwo nowych części, ciekawych kompozycji, fajnych kolorów. Niektóre postaci, jak na przykład łuczniczka, sokolniczka, pasują elegancko do występujących w tym, w zeszłym roku zestawów. Ork, super figurka w klimacie bardzo lubianym przez wiele osób. Też uśmiech w stronę fanów kosmosu. Mieliśmy też na dziewięćdziesięciolecie zestawy kosmiczne, więc też ta figurka tutaj się dokłada do, do całości tych, tych kolekcji. Chłopaczek, myślę, że może nawet będzie biegał po mieście z gazetami. W sumie czemu nie? Naprawdę bardzo, bardzo udana kolekcja. Dajcie znać w komentarzach, która z figurek w tej kolekcji najbardziej się Wam podoba. A ja dziękuję za wszystkie łapki w górę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.